Witam Państwa serdecznie. Ja znowu jestem w parku i tak się zastanawiam, jakim trzeba być wujem, żeby człowiekowi zakazać chodzić do parku wiosną przy takiej pogodzie. Jak Państwo widzą, nawet kurtka jest niepotrzebna i w ogóle, no proszę Państwa, siedzę sobie w parku na ławeczce, właściwie to w połowie drogi z marketu do domu, akurat mam przejście przez park, najkrótsze. Ktoś, ktoś wymyślił, że ja nie powinienem obierać najkrótszej drogi do domu, powinienem chodzić najdłuższą drogą, nadrabiać dystansu, <laughs> nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, nie wiem po co, ktoś tak zdecydował i żebym nie mógł podziwiać stokrotek. O tu, proszę Państwa, za mną jest piękna łąka ze stokrotkami. <laughs> Ktoś wymyślił, że ja tego wszystkiego nie mogę podziwiać. Kłaniam się Państwu do świąt wielkanocnych już niedługo.